Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie przywiązuje szczególną wagę do tradycji. Wszelkie uroczystości, które odbywają się w murach naszej uczelni, odznaczają się wyjątkowo rodzinną i wzruszającą atmosferą.
Przyrodzi moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony.
Każdego roku przed świętami Bożego Narodzenia odbywa się wyjątkowe spotkanie opłatkowe władz uczelni ze studentami i pracownikami SGGW, które najwyraźniej ukazuje siłę tradycji, a także niemal rodzinnych więzów łączących wszystkich członków społeczności akademickiej SGGW. Jego magnificencja rektor SGGW profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański w swoim wystąpieniu podczas świątecznego spotkania nawiązał właśnie do siły tradycji oraz do wielkiego przywiązania Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie do fundamentalnych wartości.
Jako rektor tej uczelni chciałem podziękować za to, że mogliśmy razem mówić o tym, jak kształtować sumienia młodych ludzi, jak pokazać im, jak wielką wartością jest tradycja, która staje się fundamentem, na którym budujemy wielkość tej szkoły. I to jest tą wielką wartością, że poprzez jedność rektorów, poprzez jedność pracowników w poszczególnych kadencjach udało nam się stworzyć taką ojczyznę. Ojczyznę tu na Ursynowie, w której dobrze czują się młodzi ludzie, którzy tu studiują i tu odnajdują siebie, i tu odnajdują swój świat. I razem z nami budują wielkość tej szkoły. I za tę atmosferę, za pomoc bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Stałym gościem uczelnianych uroczystości jest zaprzyjaźniony z uczelnią jego eminencja kardynał Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, który podczas opłatkowego spotkania złożył zebranym świąteczne życzenia, a także udzielił wszystkim świątecznego błogosławieństwa.
Chciałem Państwu życzyć, wszystkim profesorom i studentom, wszystkim tu obecnym, abyśmy przy stole wigilijnym, w naszych domach, abyście w miejscu swojej pracy, w rodzinach, nie tylko przez święta, ale przez cały ten rok i następny zresztą, rok miłosierdzia, żebyście potrafili otwierać swoje serca na miłosierdzie Boga i na Boga, który jest miłosierny, ale równocześnie, żebyście zwyczajnie po prostu w konkrecie swojego życia potrafili być miłosierni dla innych ludzi i potrafili tego miłosierdzia doświadczać od innych ludzi. Niech się to zacznie przy stole wigilijnym, a niech trwa i kontynuuje się potem we wszystkich dniach Nowego Roku, który niech będzie szczęśliwy, błogosławiony. Wszystkim Wam tego życzę i zawieram te życzenia w tych dwóch polskich słowach. Szczęść Boże.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Przy pięknych dźwiękach kolęd i w rodzinnej, ciepłej aurze szczególnie wybrzmiały wzajemnie składane życzenia dobra, piękna i życzliwości, a także wszelkiej pomyślności w nadchodzącym 2016 roku.
Gloria, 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 niech żyje Pan Jezus dziecina. Hola, hola, pasterze z pola, pójdźcie przywitać Pana, padajcie na kolana, oddajcie Mu swe dary, sercu uprzejmych ofiary. Pójdźcie przywitać Pana, padajcie na kolana, oddajcie Mu swe dary, sercu uprzejmych ofiary. Gloria, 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 niech żyje Pan Jezus dziecina.